Dobra, zobaczymy, co tam u Dawida Jaspera, bo dostałem wiadomość od mojego tatusia, Macieja, żebym sprawdził, coś się dzieje. Już wchodzę, już wchodzę.
<laughs>
Co tam, Jasper?
Nie zmieniaj się. Jak twoja koleżanka będzie tak samo piękna jak ty, to daj mi obserwację. Buziaki dla was i wesołych świąt.
Co u Jaspera słychać ciekawego? Jak tam, Jasper?
Mojego tatusia, Macieja, żebym sprawdził, czy coś się dzieje.
Oj, Dawid, kochamy cię, kochamy cię. Najlepszy youtuber, najlepszy youtuber.
Jasper.
Siema mordo, co tam u ciebie?
Mam nadzieję, że Jasper pamięta, jak mu pomagałem z Space of Cardami.
Co tam u ciebie, mordo?
Ale nie wiem, czy pamięta. W każdym bądź razie, Jasper, życzę ci wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i wszystkiego dobrego, tak?
Co u Jaspera słychać ciekawego?
Spełnienia marzeń, spełnienia marzeń.
Oj, Dawid, kochamy cię, kochamy cię.
No, zdrówka, zdrówka, szczęścia, pomarańczy i co mogę więcej powiedzieć?
Najlepszy youtuber, najlepszy youtuber. Mam nadzieję, że Jasper pamięta, jak mu pomagałem z Face Off Cardami. Ale nie wiem, czy pamięta. W każdym bądź razie Jasper, życzę ci wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i wszystkiego dobrego, tak? Spełnienia marzeń, spełnienia marzeń.
No halo?
No, zdrówka, zdrówka, szczęścia, pomarańczy i co mogę więcej powiedzieć?
Halo?
Co tam się dzieje?
Spierdalaj.
No way!
Z prywatnego numeru do mnie. Co za debil jebany. Dzwoni do mnie z prywatnego numeru ze Skype'a.
Nie mogę, co to?
Co za debil.
Kto mu dzwoni, widzowie? Nie dzwońcie do niego.
Już go zablokowałem.
Nie psujcie mu świąt, radości.
Się dzieje. No way.
Nie psujcie mu świąt.
Co za debil jebany. Dzwoni do mnie z
Nie psujcie mu świąt, widzowie.
Nie mogę, co to?
Dawid, jesteś piękny, nie zmieniaj się.
Do niego. Nie psujcie mu świąt, radości.
Dawid, co miałeś?
Wiesza Haridanta, ta wiesza Bela Monta, wiesza ona kita, już dzisiaj jest opita.
Nie psujcie mu świąt.
Wiesza Haridanta, ta wiesza Bela Monta, wiesza ona kita, już dzisiaj jest opita.
Nie psujcie mu świąt, widzowie. Co on robi? Dawid, jesteś piękny, nie zmieniaj się.
Nie psujcie mu świąt, radości.
Dawid, co miałeś?
Haridanta, ta wiesza Bela Monta, wiesza ona kita, już dzisiaj jest opita.
Nie psujcie mu świąt.
Wiesza Haridanta, ta wiesza Bela Monta, wiesza ona kita, już dzisiaj jest opita.
Nie psujcie mu świąt, widzowie. Co on robi? Dawid, jesteś piękny, nie zmieniaj się.
<laughs>
Dawid, co miałeś?
Ej, Dawid, co miałeś na tego, na święta? Weź odpowiedz, jestem ciekawy.
Pita, Wiesia Haridanta, ta Wiesia Bela Monta, Wiesia ona kita, już dzisiaj jest opita. Wiesia Haridanta, ta Wiesia ona dzisiaj kita, już znowu jest opita.
On się nie zatrzymuje! Ej, Dawid, co miałeś na tego, na święta? Weź odpowiedz, jestem ciekawy.
Dostałem monitor gamingowy, słuchawki gamingowe i słodycze.
Czemu ja swój śmiech słyszę ciągle, co jest?
Ta Wiesia,
On się nie zatrzymuje!
ona dzisiaj kita, już znowu jest opita.
Ej, Dawid.
Dostałem słuchawki gamingowe, monitor gamingowy i prezenty 300 zł.
Ciekawy.
Dostałem monitor gamingowy
Kurczę. Chciałbym dostać Dawid Jasper 300 zł. Ja niestety dostałem 100 zł. Ale mega fajne prezenty, mega fajne prezenty. Też chciałbym dostać takie prezenty jak ty. Zazdroszczę ci twoich prezentów i mam nadzieję, że będą ci długo służyć i spełnisz swoje marzenia.
Od świętego Mikołaja i słodycze.
Kurczę.
Oj kurczę.
Chciałbym dostać Dawid Jasper 300 zł. Ja niestety dostałem 100 zł. Ale...
A czemu wy zęby wysyłacie mu na czacie? O co chodzi? Czemu NSRPL wysła zęby? O co to chodzi?
Zazdroszczę ci twoich prezentów i mam nadzieję, że będą ci długo służyć i spełnisz swoje marzenia.
Od świętego Mikołaja i słodycze.
Kurczę.
Oj kurczę.
Chciałbym dostać Dawid Jasper 300 zł. Ja niestety dostałem 100.
To nie spam Luki.
Dostałem monitor gamingowy 300 zł od świętego
Ale...
A czemu wy zęby wysyłacie mu na czacie?
Mikołaja, słuchawki gamingowe i słodycze.
O co chodzi? Czemu NSRPL wysła zęby? O co to chodzi?
Zazdroszczę ci.
A kto był twoim świętym Mikołajem?
Mam nadzieję, że będą ci długo służyć i spełnisz swoje marzenia.
Od świętego Mikołaja i słodycze.
Oj kurczę. Chciałbym dostać Dawid 300 zł.
No halo.
To nie spam Luki.
Dostałem monitor gamingowy 300 zł od świętego
No co chcesz?
Ja
No
Mikołaja,
pierdolę.
ucieszył się, ucieszył się.
słuchawki gamingowe i słodycze.
Zęby, o co to chodzi? A kto był twoim świętym Mikołajem?
Nie mam pieniędzy teraz, żeby wysłać mu donata.
Będą ci długo służyć i spełnisz swoje marzenia.
Kogo?
Kto do niego dzwoni?
No halo. Macio z Discorda cię pozdrawia. Macio z Discorda cię pozdrawia.
A, to... Oj, Macio! Pozdrawiam serdecznie. Mua. Gagri, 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 gagri.
A kto był twoim świętym Mikołajem?
Nie mam pieniędzy teraz, żeby wysłać mu donata.
<clears throat>
Kogo?
Kto do niego dzwoni?
No halo. Macio z Discorda cię pozdrawia.
Z nim gadasz czy... No nie, normalnie z nim gadam.
Macio z Discorda cię pozdrawia.
Oj, Macio, pozdrawiam serdecznie. Gagri, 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 gagri.
Nie mam pieniędzy.
Ja nie wiem, co tu się dzieje, ja też nie wiem. Gadam sobie z Dawidem Jasperem. On odpowiada na moje pytania na moim streamie.
Kto do niego dzwoni?
Pokaż slonga? Co to slong?
Macio z Discorda cię pozdrawia.
Z nim gadasz czy...
No nie, normalnie z nim gadam.
Macio z Discorda cię pozdrawia.
Dobra, Dawid Jasper, pozdrawiam cię serdecznie.
Oj, Macio.
Macio, pozdrawiam! Mua, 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 mua.
Ja nie wiem, co tu się dzieje, ja też nie wiem. Gadam sobie z Dawidem Jasperem. On odpowiada na moje pytania. Dobra, Jasper, słuchaj, ja idę na OME. Powtarzam, powtarzam, idę na OME. Powtarzam po raz trzeci, żebyś w razie czego nie zapomniał. Ja idę na OME. Jeśli masz ochotę, możesz oglądać mojego streama. I chciałbym jeszcze raz powiedzieć wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, szczęścia, słodyczy i niech ci się twarz cieszy tak jak teraz, czyli taki zadowolony jesteś. Powtarzam, powtarzam, idę na OME. Powtarzam po raz trzeci, żebyś w razie czego nie zapomniał.
Dobrze, dobrze.
Ja idę na OME, jeśli masz ochotę, możesz oglądać mojego streama.
Dobrze, mordo.
I chciałbym jeszcze raz powiedzieć wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, szczęścia, słodyczy i niech ci się
Zostawiłem ci łapeczkę w górę i suba na twoim kanale YouTube. Spoko?
twarz Spoko,
Tak jak
Zostaw ci
dzięki wielkie, Dawid Jasper.
zadowolony.
łapeczkę w górę i suba na twoim kanale YouTube spoko.
Powtarzam, powtarzam, idę na OME. Powtarzam po raz trzeci, żebyś...
Spoko, Dawid, dzięki za suba.
Dobrze.
Ja idę na OME, jeśli masz ochotę, możesz oglądać mojego streama.
Dobrze, mordo.
I chciałbym jeszcze raz powiedzieć wszystkiego dobrego.
Ojejku, ile ty naklikałeś się tego.
Zostawiłem ci łapeczkę w górę i suba na twoim kanale YouTube.
Słodyczy i niech ci się
Spoko?
twarz cieszy tak jak
Spoko, dzięki wielkie, Dawid Jasper.
Zostaw ci łapeczkę w górę i suba na twoim kanale YouTube spoko.
zadowolony. Powtarzam, powtarzam, idę na OME. Powtarzam po raz trzeci, żebyś...
Spoko, Dawid, dzięki za suba.
Dobrze.
Ja idę na OME, jeśli masz ochotę, możesz oglądać mojego streama.
Dobrze, mordo. Dobra, trzymaj się tam, mordo.
No, również.
Trzymaj się tam, mordo.
Ojejku, ile ty naklikałeś się tego.
Powodzenia, powodzenia.
Nie, dzięki, również powodzenia. Pozdro.